You win by doing what's
Witam wszystkich z tej strony Ślepy. Dziś chcę wam pokazać grę Snajper Sztuka Zwyciężania, stworzoną przez firmę City Interactive w roku 2009. Grafika co prawda nie powala, ale tak czy tak już jest ustawiona na wysokie detale. W grze, jak widać, uwzględniamy wiatr i kondycję postaci. Również, jak można powiedzieć, jak ze Sniper Elite V2 leci kamera za pociskiem, jednak bez rentgena, który tam występuje, jednak sama ta kula daje już całkiem ciekawy efekt w grze. Tak naprawdę trzeba być cichym, choć jak widać biegam i tak mi nic nie robią. Przy tym już dwie misje w grze, więc troszeczkę już obeznałem się. I znowu. Oho. Celność perfekt. Nie ma to jak zabić w szczękę.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Nie ma to jak moja celność. No, w końcu. Troszeczkę dziwnie przeładowuje bohater, ponieważ nawet nie sięga niżej po te naboje, tylko jakby je z rękawa wyciągał.
I can't allow them to alarm the others.
Co jest? Dobra, gdzie oni są? No to podwójny headshot. Mówię wam, uda się. Teraz. Nie wyszło. A miało być tak pięknie. Dwa. O, pistolet jak na miarę tamtych czasów. Beautiful. Mówię wam, padnę. Jest, chyba nie padnę jednak. Aha. Okej. On jakiegoś buga złapał czy coś? Dobra, jest.
I tam kolejny kolega.
Right. Now, just to get on the truck.
No to ta misja byłaby szybka. Więc chyba będę musiał się z wami już pożegnać. Misja dobiega końca. Kolejny odcinek będzie kolejna misja. Więc ja się z wami żegnam. Cześć wszystkim, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.